I met Mister Grim Reaper. He offered an exit too sweet. Don't lovers each get their eating?
Witam wszystkich, z tej strony Sarlen, to jest Mass Effect trzy, Operacja Balistyka. Ech, stwierdziłem, że muszę to w końcu nagrać, czyli nagrać, do tego siąść. Ostatnio, jak widać, w Mass Effecta rzadko gram. Co spowodowane w sumie brakiem czasu przez nieszczęsne, szczęsne, nieszczęsne studia. No ale co zrobić? No, aktualnie co? No, zaczęła się sesja. Więc ja się, można powiedzieć, łączę w bólu z każdym studentem, który to ogląda kiedykolwiek. Mam nadzieję, że wszystkim nam się uda to spokojnie, ładnie zaliczyć. Sama operacja balistyki, jak przed chwilą można było widzieć, polega na zdobyciu złotego medalu za zabójstwa jakąkolwiek bronią, w sumie na, jakiejkol-, na, jakiej, na jakiejkolwiek mapie, na jakimkolwiek stopniu trudności, więc wezmę sobie wszystko losowo i brąz. Tak, żeby się nie przemęczać, pójdę sam, trochę się może uzbroję. Lepiej, z czym on w ogóle biega, bo już nawet nie pamiętam. Sejmitar, nie. Damy ci inną broń. Damy ci... Damy ci zjawę. Tak. No, jakąś amunicję, no coś. Szynową dostaniesz. Będziesz... Dobra, drążąca. Dalej. Dobra, będziemy w miarę tacy sprzętowi. Hmm. Czekaj, gdzieś tu było jakieś coś ciekawego. E... Dobra, weźmiemy to. E, tutaj przydałby się coś do karabinka, nawet coś jest. Dobra. Rzeczy mam ogólnie mało. Zaczynajmy. Na przykład dzisiaj, dwudziestego ósmego stycznia, kiedy to nagrywam, to się prawdopodobnie znacznie na dzisiaj pokażę. Wróciłem z egzaminu. <laughs> Jeden z egzaminów bardziej strasznych. Chemia. Zobaczmy, z kim mamy gethy do zrobienia. Więc ogólnie będzie ciekawie, jak będą wyniki. <laughs> Boję się już, już teraz. Wiem, że z chemii organicznej mi nie bardzo poszło. Problem ze wzorami do zapamiętania. Czyli wzory. Nie bardzo zapamiętywałem wzory jakiekolwiek, ucząc się.
Więc tu może być problem, a chemia organiczna w tym przypadku się opierała naprawdę bardzo na wzorach. Pierwsze zabójstwo. Ale co zrobić? Jeśli oczywiście chodzi o te wzory, no trzeba było ich nauczyć. Nie bardzo wyszło. No to tak, no w sumie no shit happens, tak? Żeby tylko to jednak nie było aż tak źle, jak mi się wydaje, że może być. Zabiję go jeszcze. No. Ogólnie mogę powiedzieć, że egzamin był w miarę straszny, jeśli chodzi o część organiczną. Bo nieorganiczna była prosta tam. No, przynajmniej dla mnie to mi się wydaje, że prosta. Zobaczę, jak będą wyniki. Mam nadzieję, że uda mi się to zaliczyć niż czas ustrojstwo. Nie chcę mieć problemu z przedmiotem, jakim jest chemia. Wow, co też idziecie? No, mam mocną tarczę, nic mi nie zrobicie prawie. No ale no, nie będę szarżował jak głupi, zwłaszcza że mam zostać zabójstwa za używanie broni. No to tej, tejże wyżej wymienionej broni używajmy. Po nogach, po nogach. Tu coś słyszę? Dobrze słyszę. Czy tam jeszcze umocnienie, czy używam umocnienia, które oczywiście mi zwiększa wytrzymałość na strzały, z tego co wiem. Więc do zrobienia. Mam nadzieję, że nie, nie dadzą jakichś takich ciężkich, strasznie ciężkich misji. No, do zrobienia również. Zresztą na upartego to mógłbym po prostu ich mordować, bo i tak się będą pojawiać masowo. Więc nawet samo mordowanie ma jakiś sens. Widzę już tam ich na dole. Nie mogę tam myszki odsunąć, bo... No nie, łowcy są już. Włączę, byle szybko, kolego. Sympatyczny i taki trochę duży. Hmm, to mogliby coś jeszcze zrobić. Widzę łowcę. Zjawa, zjawa. Bardzo dobrze, że zjawa. Gin.
Może przeżyję. No, znaczy raczej nie. Nie strzelaj, nie strzelaj, bo mi zaraz tarcza padnie, gościu. Cholera. Czekajmy na odnowienie tarcz. Pełne, pełne. Zjawa, zjawa. Wiem, że zaraz ktoś podejdzie z tej strony pewnie i zacznie mnie pewnie strzelać, ewentualnie mnie bić. Ale trudno, no, chcę tą misję w miarę szybko zrobić i tak sobie radzę. Łajza! Giń. Gethy są w miarę słaby. Jak już tracę tarczę. Mam już brąz. Na trzeciej fali brąz. Ej, dziwne. Najpierw dostałem... Dobra, dostałem dopiero teraz za dwudziestu pięcioma, dwudziestu pięciu karabinem. No kurde, nie liczę killi. Trzy fale bez śmierci. Oczywiście się trzeba okopać, no to jest nawet znośnie stać. Skąd? Stamtąd. Mhm. Co? A, spadamy stąd. Na górze będzie chyba trochę bezpieczniej. No, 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 no. Giń, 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 giń. No to będzie trwać, aż nie skończy tej misji. Tej misji wyzwania. Strzał w głowę to też zabójstwo. To mi się liczyło właśnie... No kurde, nie zabiję go w ten sposób. Co jest?
Mogłem wziąć niszczyciela, więc siedem, wiem to. No ale nie chciałem się aż tak na łatwiznę. Tak poszedłem, mam na trzecim poziomie ten dotar, dodatek. No ale cóż, no. Wejdę sobie na górę, powinno być w miarę czysto. O, pyrosy. Tu coś słyszę, jak idzie chyba. Albo mi się wydaje, że słyszę, bo mi tu to ustrojstwo z kanapkami strzela jak głuchy, pyka. No właśnie, słyszycie pewnie, jak strzela. Nie ma zachodzenia od tyłu Kroganina. Nie ma. Słyszysz? pięćdziesięciu. No to jeszcze dwudziestu pięciu, jestem na piątej fali. Do zrobienia. No. Wkurza mnie już to. E, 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 ja ci dam wystrzeliwać dwie rakiety pod rząd, kolego. Kurde, to jest bardzo dziwne, że najpierw dostaję zabójstwa, dopiero potem to. Wygląda, jakbym kilku zabił, nie używając karabinu, a dałbym głowę, że wszyscy zginęli z karabinu. Jestem tego praktycznie pewny. No więc już nie wiem, co jest nie tak w takim układzie. Idź, sonda, idź. Nie mamy całego dnia. Mnie tu bombardier chce zabić. Raczej wysadzić. Aha. Hmm, może mały błąd. Ja tu sobie zaraz stanę.
Dobra, kolejny padł. Tu mi chyba ktoś się wbił na górę. No, prawie że. Pamiętam, że kiedyś te pyrosy po prostu pozwalały im podejść i się je chwytało, ale te czasy już niestety minęły. Niestety, niestety, no... Niestety. Gdzie się... A tu jesteście jacyś. No nie wstydźcie się, ja was naprawdę goszczę. Jesteście praktycznie no maszynami. Maszyny lubią metal, a ołów to metal. No to ja was ugoszczę ołowiem, no. Teraz pewnie krzyknie G F Prime. Coś tego tak bardzo spodziewam. Jeszcze jeden. Więcej niż jeden. Co to? Aha. Ty mnie tak załatwiłeś. Przeorany, przeorany. Dobra, załatwmy najpierw może tych innych. Dopiero na końcu zajmijmy się Behemotem. Bo Behemot ma oczywiście największą siłę ognia. A że ma największą siłę ognia, to mi najwięcej zrobi. Jest też najwytrzymalszy z nich. Jest. Zaraz będzie ukończenie tej całej akcji. Hmm. Nie dostałem... No chyba nie było tam żadnych, powiedzmy, kluczków prawnych typu musisz to zrobić w takim a takim zespole. Dowolna broń. Dobra, dziwne. Dobra, grunt, że on teraz ma tylko pancerz, więc go już przeoram tym magazynkiem prawdopodobnie. No jasne, że tak. Czy dostałem medal za to już? Za, zabójstwo, za, za złote zabójstwo. Dobra, próbujemy dalej. Czy próbujemy? Bawimy się dalej. Nie próbujemy.
dwadzieścia strzałów w głowę. Giń. Nienawidzę tych bombardierów. Mimo że aktualnie nie mam się czego z ich strony obawiać. Po prostu nienawidzę. Dobra, następny. Ja się tu okopię, tu się ich ładnie ściąga. Mam ich jak na widelcu. Ech. Czekaj, ja mówiłem o sesji? No zaczęła się. Oczywiście wszystkim studentom i studentkom, jeśli ktokolwiek to ogląda, życzę powodzenia. Wierzę, że damy wszyscy radę. Zaliczymy tą sesję nieszczęsną. Tak czy siak. Ktoś mnie chyba od tyłu zaszedł. Prawie. Surprise! Hehehehe. Wow! Hmm. Ciekawe, wypłoszyliście mnie. Ła! Giń, giń, giń. Dobra, wybuchnie już. Powinien. No i wybuchł. Dobra, oramy teraz go. Giń w końcu, behemocie nieszczęsny. Tym magazynkiem raczej mi się nie uda go dobić. A jednak chyba na styk. Hmm. Może mi się uda. Minusem jest to, że nie mam w sumie rakiet, ale... O, jasne!
Got one of our drones. We need its contents uploaded before the enemy cracks its encryption.
Dobra, biegniemy do tego.
First objective down. Now keep close to the drone.
Kto? Łowca.
The drone is down. Get close again.
Movement at max velocity. Proximity field empty. Locking systems.
Halfway there. Stay on it.
To przejście przez to puste pole jest najgorsze. Gdzie? No ja myślę, że jeszcze tylko parę metrów. Dobra, to się udało. Ciekawe, czy uda mi się tu zyskać medal za przejście całego tego ustrojstwa bez żadnej śmierci. Szuka pan czegoś? Jeszcze tu dwóch panów. Nic. No. Wszystko da się załatwić. Brązowe wyzwanie. Nieznany przeciwnik. Nieznana mapa. Pokonane fale. Lepiej się chyba nie dało. Czy no najlepiej by było, jakby to było złoto. Wtedy dopiero by było. Solo złoto kroganinem. Na pewno ktoś robił. Niestety ja się na to nie pcham. Jako że no wyszedłem z wprawy w grze.
Więc nie będę się pchał do czegoś, czym sobie nie poradzę na pewno. A no, takie układy już kiedyś robiłem, przejście jakiejś mapy samemu, na brązie zwłaszcza. Więc sobie prawdopodobnie nawet na srebrze nie poradził. Sam. A co dopiero mówić, kurde, o złocie? Minuta. A tak bym cię chętnie, gościu, chwycił, ale się nie da. Dobra, teraz muszę przeładować już. Teraz zdejmę tego pyro. On mi naprawdę potrafi na napsuć krwi. Gdzie się pchasz pod ogień? Kroganinowi się nie wchodzi pod ogień, głupi gecie. Dobra, to mi mówi, że trzeba stąd wyjść. Podbiec po amunicję. Pełen ratunek. dwadzieścia minut czterdzieści sekund. Nie jest czterdzieści jeden sekund. Nie jest źle i powinno mi zaliczyć wyzwanie. Jeśli mi nie zaliczy wyzwania, mimo że mam jeszcze tam chyba sześć godzin, to się wkurzę. Jest wyzwanie weekendowe zrobione. Operacja Balistyka. siedemnaście tysięcy. Same złote medale z wyjątkiem brązowego tutaj. Ładnie. Mogłem się jeszcze pokusić o walkę wręcz, ale dziękuję bardzo. Dobra, zobaczmy jeszcze, co dostałem. Może coś ciekawego, może jakaś broń, której jeszcze nie mam. Coś tak... Coś, cokolwiek. Może jednak. Proszę was. Wy, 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 prosicie, wy, wy prosicie czego, to ja was proszę o coś ciekawego. Może być taki układ? Co wam szkodzi mi dać coś ciekawego? No dalej. No przecież czekam. Jest. Pakiet znaczenia, dobra, dostałem. Waleczny dziewięć. Dobra, no spoko. pięćdziesiąt sześć tysięcy? Myślałem, że mam więcej. Mniejsza. Myślę, że miałem wcześniej, czyli więcej wcześniej. Ki. Dobra. To... Dziękuję wszystkim za uwagę. Tutaj mamy twarz mojego kroganina. Ja się będę z wami żegnał. Dziękuję za uwagę. Powodzenia studentom sesji, a ludziom, którzy mają ferie, będą mieli udanej ferii. Trzymajcie się, ludzie, i miłego dnia!